Więc wytłumacz mi, jak to działa, że jeżeli mamy taki podwójny portal i kliknę tutaj, to zawsze, ale to zawsze pojawi się tylko z tej strony! Ale to nie ma znaczenia, dlatego że jeżeli podejdziemy sobie do tych dwóch portali, które teoretycznie powinny odpalić się naraz, to nie! Jak zwykle odpali się tylko lewy! Jeżeli użyjemy łuku z podpaleniem, możemy podpalić świeczki i <laughs> będą normalnie świecić. Możemy podpalić ognisko i również będzie normalnie świecić, ale portalu do Netheru już nie zapalimy! To nie ma sensu! Ciekawe, co tutaj się wydarzy. Pewnie Bedrock zablokuje End Portal. Nie! End Portal będzie działać normalnie! Dobrze, w takim razie który pojawi się pierwszy? Golem czy bałwan? Bałwan! A więc ciekawe, co tutaj się pojawi pierwszy. Pewnie golem! Nie! Bo bałwan! Okej, więc spójrzmy na to. Ten villager ma takiego ogromnego dripstone'a, a ten villager ma takiego malutkiego. Myślę, że większy powinien zrobić większe szkody, dlatego jeżeli go spuścimy na villagera, nic mu się nie stanie! A jeżeli spuścimy tego maluszka na tego villagera,